Tak, tutaj są. Dobrze. Tak, jak tutaj dyrektor wspomniał, jestem leśnikiem, co widać zresztą po mundurze. Pracuję w Nadleśnictwie Przedborów, jestem zastępcą nadleśniczego. Ta kolekcja liczy już około 27 lat. Tyle czasu poświęcam tworzeniu i powiększaniu tej kolekcji związanej z osobą Ojca Świętego Jana Pawła II, naszego rodaka. Wspomnę może, jak to się zaczęło od samego początku, będąc na spotkaniu wiernych z papieżem w Tarnowie w 1987 roku. W radiu gdzieś dowiedziałem się, że ukazał się album ze znaczkami papieża do 1987 roku. Oczywiście po spotkaniu pobiegłem do sklepu filatelistycznego i zakupiłem pierwsze znaczki. Dogadałem się z gościem, bo on miał tylko tam bodajże 3 czy 4 serie, że załatwi mi w ciągu 2 dni większą ilość. Oczywiście jakby umownie zrobiliśmy targu, że ja poczekam jeszcze 2 dni, żeby mi przywiózł. Jak to się mówi, że frycowe kosztuje. Nie zorientowałem się, że gość pojechał do Krakowa, obleciał wszystkie sklepy filatelistyczne, wykupił wszystkie znaczki z papieżem i przywiózł do Tarnowa. To ja musiałem zapłacić 3 razy tyle pewnie, co one kosztowały. I tak to się okazało. Ten album, o którym wspomniałem, nie wyszedł album, ale katalog w formie książki ze znaczkami papieskimi. Jakby było to pierwsza informacja o znaczkach, które się do tej pory ukazały i tak to się zaczęło. Następne znaczki zacząłem kupować. W latach 80. pamiętamy, że nikt z nas nie miał internetu, komputerów i tym podobnych rzeczy, które dzisiaj ułatwiają kontakt między ludźmi, między sprzedawcami, kolekcjonerami. Jakby tu świat jest cały, stoi otworem w tworzeniu nie tylko kolekcji, ale innych rzeczy też. Kiedyś po prostu musiałem śledzić na bieżąco informacje, gdzie papież się udaje, do jakiego państwa. Oczywiście te zapowiedzi. Nieraz jestem cały mokry przy komputerze. Jak zaczniemy się przewijać, jak kilku naprawdę takich mocnych kolekcjonerów wejdzie, to się tam się robi linia gorąca. Wspomnę jeszcze do polskich kart.
W Toruniu, jak papież był, było specjalne pomieszczenie dla dziennikarzy, korespondentów zagranicznych i dla tych dziennikarzy wydano karty telefoniczne z aparatów, gdzie mogli się tylko z tych aparatów łączyć na świat. Podobne biuro było w Bydgoszczy, z tym, że w Bydgoszczy na tej karcie nie było wizerunku papieża, tylko był napis. I te karty są do zdobycia, nie są te. Natomiast tam na kartach w Toruniu był wizerunek papieża. I praktycznie wszystkie karty zostały wywiezione. Karty na wizytę Jana Pawła II w Gwatemali są wizerunki i przed moim domem i oknami, gdzie mam taki pokój jeden zapchany tymi różnymi walorami, tak potwornie wiała, dwa klony rosły dosłownie przed domem, przed oknami. Ja już nie wiedziałem, jak to walnie, to już te okna to razy powybija, to wszystko będzie fruwało. I tak się modliłem, Janie Pawle II, pilnuj sobie tutaj te kolekcje, bo chyba nie chcesz fruwać po całych polach. Wyobraźcie sobie Państwo, że wiatr wiał od zachodu prosto w ten budynek. I nagle te dwa drzewa się przewróciły. Ale nie wpadły na budynek, tylko spadły z boku koło budynku. To jest nienaturalne zachowanie drzew i papież sobie pilnował tych kolekcji. Także na pewno też każdy z Was coś ma z pamiątek po Janie Pawle II, bo różne książki, karty wstępu. Tu się dzisiaj dowiedziałem od kolegi Zalejskiego, że też ma pewne cenne rzeczy, bo ja szukam, masę rzeczy się dowiaduję, nawet nieraz przypadkowo. Korespondencji trwała miesiącami, bo gdzieś do Afryki wysyłając list, czy Brazylia, czy Chiny, odpowiedź przychodziła po 2-3 miesiącach, kwestia później dostarczenia znaczków czy różnych walorów innych, jak karty telefoniczne czy książki. Po prostu trwała kwestia później internet, wiadomości przechodzą jakby z dnia na dzień, kwestia płacenia czy przesyłek jest dużo szybsza. Stąd te większa możliwość zbiorów. Jak gdyby nie internet, gdzieś połowę kolekcji po prostu nie byłoby w stanie zebrać. Jak już tu pan dyrektor wspomniał, najcenniejszą rzeczą w tej chwili tutaj na tej kolekcji jest relikwiarz z relikwiami Jana Pawła II. Tam w środku są włosy. Jak doszło do stworzenia tych relikwii? Papież był prywatnym kierowcą kardynała jeszcze tu w Polsce. Ja go wiózł na konklawę do Rzymu. Oczywiście po Włoszech też woził naszego Jana Pawła II. Przed pójściem na konklawę ojciec Markiewicz go ostrzegł i Wojtyła powiedział, a weź zachowaj te włosy gdzieś tam na...
Ten nie wiedział w ogóle, o co chodzi. I też nie wiemy, czy papież w ogóle coś myślał w tym temacie, że zostanie papieżem. Oczywiście wziął, schował te włosy i tak po śmierci Jana Pawła II powstały relikwiarze. Jest kilka w tej chwili w Polsce. Z cenniejszych rzeczy tutaj na tych dwóch planszach, ja może będę podchodził, pokazywał, bo tak nie mam wskaźnika. Myślę, że jest niewielkie pomieszczenie i wszyscy mnie będą słyszeć. Tu jest moja korespondencja z Watykanem, autentyczny autograf papieża. Tutaj, tu jest autentyczny podpis papieża i tutaj na tych bloczku ze znaczkami. Tutaj, jak się popatrzycie na ostatnim znaczku, jest sucha pieczęć z Watykanu stwierdzająca autentyczność podpisu. Tam jest korespondencja z kardynałem Dziwiszem. On, papież jako taki, no do takiego szaraczka jak ja, to osobiście listów nie pisał. Poprzez Dziwisza tu są przekazywane życzenia dla mnie i tam akurat dla kolegi ze Stanów. Tu pokazuję też tylko awersy życzeń papieża świątecznych na Boże Narodzenie i Wielkanoc. Co roku papież wypisywał takie życzenia dla świata. Oczywiście oryginał jest w Muzeum Watykańskim, to są kopie. Z drugiej strony są wizerunki jakichś obrazów związanych ze świętem Bożego Narodzenia czy Wielkanocy. Na dwóch planszach bocznych łączą się z filatelistyką. Jeszcze ja może wspomnę kolekcji, które tworzą kolekcjonerzy związani z walorami papieskimi. Ja generalnie zbieram karty telefoniczne i karty wstępu ze spotkań z papieżem z Polski. To jeszcze mam za granicę, to też tam pokażę później. Natomiast do wystaw przywożę wiele innych walorów dla jakby zaciekawienia oglądających, bo jakbym tu przywiózł 3000 kart telefonicznych i każdy to tam po 10 planszach, każdy już ma dość, bo cały czas jest podobizna Jana Pawła II. Wspomnę, że Jan Paweł II na świecie. Zdajemy sobie sprawę, że znaczki, medale, monety, książki, książek jest potworna ilość w każdym państwie. I nigdy nie ma takiej osoby, która by tak wiele razy w różnych walorach była przedstawiona. Jak wspomniałem, na tych dwóch planszach związane z filatelistyką pokazuję tutaj Tak zwane poczty specjalne, okolicznościowe, różne stowarzyszenia, chcąc upamiętnić różne rocznice związane z osobą Jana Pawła II, tworzą tak zwane poczty okolicznościowe. Polega to na tym, że tu są poczty wozowe, samochodowe, balonowe, szybowcowe. Polega to na tym, że dana organizacja, która chce zorganizować te listy w workach, są przewożone, czy tam samolotem, czy balonem, czy innymi tam różnymi pojazdami, to pocztą specjalną. Ostemplowane tym specjalnym stemplem, stempel jest niszczony i korespondencja przychodzi do kolekcjonerów, do adresatów. Tu jest ciekawa, dwie koperty z takiej poczty na Bałtyku, poczta okrętowa. Były koperty stemplowane stemplem i stempel wyrzucony do morza. Tu są poczty i przed moim domem i oknami, gdzie mam taki pokój jeden zapchany tymi różnymi walerami, tak potwornie wiało, dwa klony rosły dosłownie przed domem, przed oknami. Ja już nie wiedziałem, jak to walnie, to już te okna to raz, że powybija, ale to wszystko będzie fruwało. I tak się modliłem, Janie Pawle II, pilnuj sobie tutaj te kolekcje, bo chyba nie chcesz fruwać po całych polach. Wyobraźcie sobie Państwo, że wiatr wiał od zachodu prosto w ten budynek. I nagle te dwa drzewa się przewróciły. Ale nie wpadły na budynek, tylko spadły z boku koło budynku. To jest nienaturalne zachowanie drzew i papież sobie pilnował tych kolekcji. Także na pewno też każdy z Was coś ma z pamiątek po Janie Pawle II, bo różne książki, każdy wstępu. Tu się dzisiaj dowiedziałem od kolegi Zalejskiego, że też ma pewne cenne rzeczy, bo ja szukam, masę rzeczy się dowiaduję, nieraz przypadkowo, nieraz jestem cały mokry przy komputerze. Jak zaczniemy się przewijać, jak kilku naprawdę takich mocnych kolekcjonerów wejdzie, to się tam się robi linia gorąca. Wspomnę jeszcze do polskich kart. W Toruniu, jak papież był, było specjalne pomieszczenie dla dziennikarzy, korespondentów zagranicznych i dla tych dziennikarzy wydano karty telefoniczne z aparatów, gdzie mogli się tylko z tych aparatów łączyć na świat. Podobne biuro było w Bydgoszczy, z tym, że w Bydgoszczy na tej karcie nie było wizerunku papieża, tylko był napis. I te karty są do zdobycia, nie są te. Natomiast tam na kartach w Toruniu był wizerunek papieża. I praktycznie wszystkie karty zostały wywiezione. Karty na Wizytę Jana Pawła II w Gwatemali są wizerunki, w tych dwóch gablotach są medale. Z najbardziej takich do omówienia, może oprócz medali tutaj są karteczki, gdzie mowa jest o, z którego państwa pochodzą te medale. Dwa medale watykańskie. To są medale anualne, tak zwane, które są bite przez mennicę Watykanu na każdy rok pontyfikatu. I taki medal jest 26. Bite są w kruszcu złotym, srebrnym i brązowym. Oczywiście złotym bardzo mała, niewielka ilość ze względu na cenę, najwięcej brązowym. Tu mam z jednego roku medal brązowy i srebrny. Ciekawe medale są też naszych polskich medaliów i pana profesora Chromego. Tu dwa medale, czyli awers i rewers, to jest ten sam medal, ze spotkania w Asyżu, gdzie papież zwołał głowy różnych kościołów i modlili się o pokój na świecie. Poza tym medale tam Litwa, Włochy, tu jest Singapuru, medal papieża wydany przez Solidarność, Związek Solidarności. Podejdziecie, zobaczycie pod szkłem powiększającym monety Liberii złote, bardzo niewielkiej wielkości ze względu na cenę złota. Watykan, tak jak tam mówiłem o medalach, wydaje monety też na każdy rok pontyfikatu. Wspomnę, że monety i medale niesprzedane w danym roku pontyfikatu zostają niszczone przez mennicę watykańską i wypuszczane na następny rok pontyfikatu. Do projektu medali wybiera się światowej sławy, ogłasza się konkurs co roku, światowej sławy medalierów, którzy później komisja wybiera jakiś najładniejszy związany z obchodami na dany rok. Tu są monety z 2 lat. Zwrócić uwagę poproszę tutaj na tą białą obwolutę. To są monety wydane, sprzedane przez mennicę, zostają zniszczone. Zostają wypuszczane monety tylko z herbem episkopatu naszego. Także jest coś, jak chce wydać, to musi mieć zgodę. Jest to też taki trochę problem do załatwienia. Tu pokazuję taśmy wideo i płytki też z filmami z wizyt papieża, no i jakieś, też wszystkiego nie wiem.
Bardzo gość się zna na pokładach warstw gliny, wybiera najlepsze miejsca. To gęste płótna. Chodzi o to, żeby te frakcje skamieniste oddzielić. W palcu czy coś, to zostaje później dziura, odpadnie. Tu są włosy odbite i takie szczegóły, że po prostu w normalnej glinie to nie może powstać. Też bardzo pełna seria została wydana. Jak wspomniałem, że też jakby moją kolekcją zasadniczą jest zaproszenie, pamiętacie wszyscy, jak papież był w Sejmie, na spotkaniu z posłami, senatorami, praktycznie nie do zdobycia rzecz. Udało mi się to w jakiś sposób znaleźć. Tu są też modlitewniki ze spotkań. Nie w wszystkich miastach były modlitewniki wydane. Też jakby zbieram te rzeczy osobiście. Tu są karty różańcowe z podobizną papieża. Generalnie wydaje moje stowarzyszenie, bo należę do takiego stowarzyszenia kolekcjonerów pamiątek. I to stowarzyszenie zmieniliśmy nazwę na Stowarzyszenie Pamięć Jana Pawła II. Dalej pokazuję kalendarzyki, karty pocztowe z pomnikami Jana Pawła II. Kart pocztowych naprawdę jest dziesiątki tysięcy wydawanych w różnych okolicznościach, w różnych miastach. Metra na 30-40 centymetrów. Jest to duży format. I w tym formacie, jak jest jakiś kwiatek czy motyw liścia, tam jest po 100-200 razy wpisane imię jego żony Zofia. Tego nie widać na znaczku, bo jest pomniejszone to później wszystko. Ale on ma takiego hopla, że tak powiem, wszędzie wtyka imię Zofia. Na każdym znaczku to jest setki razy.